Takie, takie, takie. Lepsze, mniejsze, lepsze, większe. Duże, małe, cudne, gorsze, mniejsze, najlepsze. Wszystko będzie dla was też, też dla was będzie. Chociaż głównie... Wytnie się to, nie?
No.
O Boże.
Co ty gadasz, Luju?
Termo, termo. No. Czapeczki, nie czapeczki, proszę Państwa, muru.
Wow.
Zobaczcie tu, cyk.
EnduroKrzeszowice.
Krzeszowice. Dziękujemy bardzo Wam, Enduro Krzeszowice. Marcinku, kochamy Cię wszyscy, mm, buziaczki wysyłamy. Enduro panoramy i wszystko oglądamy, wasze my tam i wspieramy. Jo, jo, ziom, ziom. Patrz to. I tu, Marcinku, dziękuję Ci cudownie bardzo. Że udało się to zrealizować po prostu też udało ci się to ogarnąć.
Kaszanka!
Jo, jesteś po prostu wielki. Kaszanka. Kocha Krzeszowice.